Wow. Jak tam, krówko? A czemu jesteś tak bokiem? Czekaj, może tak będzie łatwiej. Jest okej? Ej, dobra, ze względu na to, że jest... O, w sumie to będę tak do ciebie gadał. No, jak tam u ciebie dzisiaj? Jak ci minął dzień?
Ja to muszę się uczyć.
Czego się uczysz?
Matmy, polskiego, religii.
Ale ty...
No i
Nie, ale w przedszkolu nie ma takich przedmiotów, spokojnie, młody. Matko, ale masz piękny kolor ściany, prawie tak piękny jak ja.
Masz piękny kolor.
Co to Dobra, dziewczyny, ja wam nie będę zanudzał, bo... No, jest okej, dobra, dzięki, miłego dnia.
Małpa. <laughs> I będzie teraz machał.
Nie, ja jestem w familiadzie teraz. Dobra, dzięki.
Ile masz lat?
No, chodzę do ósmej klasy, tak?
No to masz 15.
No dokładnie, dokładnie.
Mhm.
No, no słucham.
Słuchaj, nie mówisz, ja mam 15.
No, ale ja też mam 15.
No ale ja idę do drugiej liceum, a ty idziesz do ósmej.
Ale nie, bo jak... Dobra, ja nie zdałem. <laughs> Ja nie zdałem, mówię otwarcie, ja nie zdałem.
Ej, mam ohydne usta, nie?
Nie no, są takie...
Okropne są.
Są ohydne, ale jeszcze do zaakceptowania. Jakby, <laughs> wiesz, o co chodzi. Przynajmniej zęby masz białe.
Nie, no bo ja... Nie, słuchaj, miałam leczenie kanałowe tego i tego i nie mogę, dopiero mogę za rok.
No to było, wiesz dlaczego, bo było, trzeba myć zęby ogólnie w życiu. Raz, dwa razy dziennie to minimum.
No myję zęby.
No tak, i miałaś leczenie kanałowe?
Myję 5 razy dziennie.
No na pewno. Ile razy dziennie?
Wiesz czemu miałam leczenie kanałowe? Bo jak miałam 7 lat, to się nie bałam żab, <laughs> nie? Ej, ja mam strasznego syfa, gościa.
Ale... No jest obrzydliwy, nie będę kłamał, że widzę go i że pół kamery mi zasłania, nie? Ale dobra. Przynajmniej są plusy tego, że jakbyś się wywaliła na ręce, to byś miała suche je, nie? Suche. A tak to masz tylko suchą twarz i syfa na całe czoło, nie? Ja przepraszam, ale myślałem na początku, że to jest kamera szpiegująca i trochę się uraziłem, bo myślałem, że mnie nagrywasz, ale na szczęście tak nie jest, bo już mi wyjaśniłaś. Dobra, mam pytanie. Co cię dzisiaj...
Zasłanił kurwa pół ekranu.
Widzisz tego syfa?
<laughs> Co cię dzisiaj najbardziej zaskoczyło? Bo ja już wiadomo, co mnie zaskoczyło dzisiaj najbardziej, twój syf, ale ciebie? Jest okej, no.
Nie, wiesz, ile dzisiaj grzybów zerwałam?
Ej, ja też, ja też!
Dużo.
Dobra, ja ci pokażę, ja ci pokażę. Ja byłem pierwszy raz na grzybach dzisiaj.
Daj, ja ci pokażę, a ty wiesz, ile ja zebrałam? Nawet nie policzysz tego.
No ja właśnie nie wiem, ile ty zebrałaś, ale wiesz, ile ja zebrałam? Zebrałam! Kur... 15.
Weź mi daj swój numer, to ci prześlę zdjęcie moich grzybów. <laughs> Ale zobacz, widzisz zdjęcie, ile ja ci wysłałam grzybów?
O mój Boże! Ile tu jest grzybów!
No.
A ja jadłam pieczarki.
Okej, dobra, pieczarki. Ej, ja też kiedyś jadłem pieczarki na pizzy, ale stwierdziłem, że za dużo jest pieczarek na pizzy za każdym razem, kiedy zamawiam pieczarki na pizzy i kurde, to jest przesada, to jest przesada. Kurde. Ale dobra, a co sądzisz o tym ostatnim grzybku, który ci wysłałem? Bo on wygląda, jakby był w edicie.
Jak muchomor.
Ty jesteś muchomor. Z tym pryszczem na czole wyglądasz jak muchomor.
Tam jesteś muchomor.
No ale ładny, co?
Jakie było pytanie?
Dobra, może to pytanie było nieodpowiednie, masz rację. Dobra.
Bo ja nie pamiętam.
Jaka jest ulubiona kuchnia twoja?
Spytałem się, jaka jest wasza ulubiona pozycja seksualna, nie musicie odpowiedzieć na to pytanie, to jest bardzo osobi...
No nie.
O ty kurwo!
Słabo.
Sorry, sorry. Matko, proszę księdza, przepraszam! Ostatni raz u spowiedzi byłem 2 lata temu. Obraziłem Boga następującymi grzechem.
Mów, mów.
Księdzu w dupca.
O! Przepraszam, trochę mnie to rozkojarzyło, że księdzu w dupce akurat te chrupeczki teraz, ale to jakby jest okej.
Haribo akurat, ale okej.
O, Haribo, dobra. Obraziłem... Proszę księdza, ostatnie pytanie tylko mam. Jak się ksiądz po dzisiejszych kazaniach czuje?
O.
Zajebiście, mordo.
Dobra, jeszcze miałem...
A teraz 18, żeby kupić Energola.
No i bardzo dobrze. Nie można pić energetyków. Powiem wam tak. Ja energetyków nie piję. Ja energetyków nie piję. Na szczęście.
Dobrze, że ja...
Ten.
Nie
Wiesz, kto się Michałowi podoba?
Kto?
No.
Nikola, kurwa!
Co?
Nie znam, przesada.
No co ty kurde gadasz?
No, no!
Ale Nikola ta Julita... Ta...
Nie Julita!
Nie, nie ta, nie ta, nie ta.
<laughs>
Ale ci mówię, że kurwa nie ta.
Ale to jest Nikola ta od... Da Julita CC?
Tak, tak.
Tak, tak.
No to mówię, że da Julita.
Ale Michał do niej zarywał, ale później powiedział, że oficjalnie mu się podoba.
No właśnie. On napisał pismo, bo to jest oficjalne. I oficjalnie to powiedział. No rozumiesz?
Ale
On napisał.
Nie, kurwa, buta, tego buta trzyma, zaraz odbierze, nie tym butem.
Nikola nie umie...
Ale no Nikola się podoba Michałowi. Tak, dobrze powiedziałem.
Tak, ale Nikola nie uczucia i ona się w nim nie zakocha i Michał się tylko zmarnuje.
No. Ja rozumiem, ale czy ty powiedziałeś, że Nikola ma duże cyce? W sensie nie to, że...
Nie, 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 po prostu...
To też mnie zaskoczyło, bo nie wiedziałem, myślałem, że Nikola coś tam czuje do tego Michała.
No nie!
No nie?
No.
Kurde.
Ona czuje.
Ale to jest ta blondynka, nie? Dobrze mówię.
No.
No tak.
No, no właśnie, no. Matko. To jest gruba informacja.
Pojeba... Jak Aśka jebła ze schodu.
A co? Ale ta Aśka od tego? Z waszej klasy?
Moja mama.
<laughs> Dobra, inaczej. Czemu ty nazywasz swoich rodziców po imieniu? To jest crazy, to jest crazy. Ja muszę odłożyć energię. Ale to ile schodów tak jebnęła?
No nie wiem, z 20?
Co? O kurwa! Ej, ona żyje? Aśka żyje?
<laughs> Właśnie to.
Ja. Ej, dobre, dobre, grube.
Halo? Słuchaj, mama, powiesz jakiś żart?
Ja teraz?
No teraz.
Ja oglądam film.
No ale ty masz takie fajne żarty, no.
Tak, ale wyglądasz trochę jak Rokalon. <laughs> Kojarzysz. <laughs> Dobre, dobre. Ale koleżanki z kierunku pewnie cię strzygą.
Rodzinie. No.
Okej, czyli idziesz do sali na zajęcia i mówisz tak: Baśka, opierdol mi włosy, nie? Bo na tej matematyce i tak się nic nie dzieje, nie? No dobrze, koleżanko, miło było cię poznać. Ja lecę dalej, idę się umyć. Dobrze, siemka.
Pa.
Nie idę się umyć. <laughs>
A, pojechałem, miałem 14 lat i stwierdziłem, że chce mi się ruchać.
No.
Zadzwoniłem na kurwy i pojechałem na kurwy, człowieku, na rowerze. Na rowerze pojechałem na kurwy.
<laughs> Ej, dobra, to było mocne, ale kurwa nie miała problemu, że miałeś 14 lat?
Myślałem, że się tam rozpłaczę, kurwa, człowieku, ze szczęścia. Ja tak rozglądam się, czy jakoś Alfonsa nie ma, ta spokojnie, nikogo tutaj nie ma, kurwa. Ja byłem mały i byłem z rodzicami na mieście, to siedziałem z tyłu, oni gdzieś tam poszli.
W piłkę. No.
Ja zostałem w aucie i na środku parkingu zacząłem se konia walić, kurwa, z tyłu w aucie.
Ja też. Tylko ja z przodu waliłem.
<laughs> Może w tym samym aucie byliście?
Ludzie przechodzą, a ja tylko kurwa trzepię.
Twoją ulubioną marką jest Adidas?
Nie.
A jaka?
Nike.
Zawsze jak jestem smutny, to mówię tak. Gda, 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 go. I've been a long time ago.
Smacznej maczy jebać potwierdzacz.
Ej, ja też umiem piosenkę. Patrz. Gda, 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 go. I've been married a long time ago.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Paknadio.
Yo! A jaki jest wasz ulubiony artysta?
Artysta albo Kukon, albo Kaz.
Kaz Bałagane? A jaka ulubiona piosenka? Multisport? A Szafa?
Szafa.
A ja lubię zegar. Kurwa, pojebane, że...
Zegar też jest spoko.
Uwielbiamy meble chyba po prostu, nie? Tak sobie, wiesz, słucham tej szafy i myślę sobie, on chyba nawija o mojej szafie, nie? To ćwiczysz coś?
No kurwa, cały czas.
Ale teraz na przykład coś ćwiczysz, bo patrz, kurwa, ja jestem młodym zawodnikiem, ale patrz, kurwa, jakim...
A co?
O, ej! Co to kurwa jest? Co to za pajda chleba?
Rozjebało ci czaszkę, no.
Ej, kurwa, ty...
Co? To jest
Ej,
To zapiekanka z Biedronki.
<coughs> Ale co, że moja łapa to zapiekanka z Biedronki? Kurwa, człowieku! Jaka jest najbardziej urocza rzecz? Jakbyście miały chłopaka, nie wiem, czy macie. Powiedzmy, że macie chłopaka i... Nie wspólnego, tylko że każda osobno. I jaka jest najbardziej urocza rzecz, jaką można zrobić chłopak? Kupić kwiat. No i
Ja na wojsko idę.
Do wojska? A ten, czyli lubisz wojsko, tak można powiedzieć.
Był.
Siemka. Koniec.
Na pewno. Jej coś innego jej wyskoczyło, jakaś reklama.
Tak, i akurat, żeby usunąć reklamę, kliknąłem następny. Ej, dobra, mam pytanie. Przed chwilą miałem jakieś trzy typiarki, nawet nie zdążyłem powiedzieć słowa, one tak, spojrzały na mnie i zrobiły tak. Ble, i skipnęły mnie, rozumiesz to? Czy ja aż tak...
O.
O kurwa mać! What's that? What's that? Polska górą!
Polska górą!
A ile?
Nie.
A ile? Ile? Juma, juma, hej. Ty masz różową ścianę, a ja mam, ja mam zieloną.
No.
Ale wiesz, to są...
Wiesz, co by się stało, gdyby było połączenie różowego z zielonym?
Nie.
Ja tak samo, nie mam pojęcia. Myślałem, że może ty wiesz.
Ja za młodu robiłam jakieś mieszanki kolorów.
Czekaj, czekaj, czekaj! Czy ty powiedziałeś za młodu, a ty masz 13 lat, jak uzgodniliśmy już?
Ja mam 13 lat,
Tak, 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 a ja jestem księdzem.